Paramaxil zawalczy na piętnastej gali Fame M M A. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Paramaxil po głośnej aferze lodowej, której był główną postacią, wraca do świata internetu z mocnym przytupem i zawalczy na piętnastej gali Fame M M A. Jest to pewna informacja, którą mogliśmy się dowiedzieć z live'a na kanale Aferki, a podał ją sam włodarz Fame M M A Boxdel. Czy specjalnie, czy nie, pozostawiam to już do waszej oceny.
Ej, to będzie głośno jutro na konferencji o tym. Bo Paramaxil ma tape i Franio ma tape.
Dzięki, Mozart. Ja tylko patrzyłem na ciebie.
Ale to...
Dobra, potwierdzone.
Paramaxil będzie przeciwnikiem Frania, który też już likował swojego rywala, jednak nie można było mieć do końca pewności, czy nie bejtuje swoich widzów.
Wczoraj w ogóle wracam z imprezy, leciutko taki pokręcony.
A to nie wypłacili
Patrzę Instastory Szczurasa, a Szczuras biega. I mnie to troszeczkę, troszeczkę mi to przytłoczyło.
Nie wypłacili za to.
Kezi, dzięki za suba.
Pink M M A, Pink M M A. Znaczy, Pink M M A.
Ale nie!
Nie, Pink M M A jeszcze mają Czas, ale nie wypłacili kasy.
Nie piję. Wczoraj wracam z imprezy.
To takie było coś tam dla L G B T, ale wzięli tam dla Suchita i tak moje...
Warto tu przypomnieć też live'a aferkowego, gdzie Boxdel starał się zatuszować to, jak Franio się wygadał odnośnie swojego przeciwnika, a teraz sam dzień przed pierwszą konferencją podał tą informację.
On dalej myśli, że walczy z Paramaxilem w ogóle, jeżeli, <laughs> jeżeli ten. Wiecie, co jest najmocniejsze? Że najmocniejsze jest to, że e, Franio ma taką specjalną umowę przyszykowaną, że Że dopiero w trakcie konfy dowiaduje się, z kim walczy.
Podliki właśnie. I to ma zapisane.
I ona- Tak, i między innymi jest tam też jakby Paramaxil i on bardzo by chciał tego Paramaxila, ale może być kim ktoś całkowicie inny.
To ma...
To może być na przykład stary, no ktoś inny.
Standardowo sekcja komentarzy należy do was, a ja tymczasem się żegnam. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!